Witam, witam serdecznie. Z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejny egzemplarz. Jest to znowu już kolejna sztuka, właściwie to trzecia GSX 1250. Myślę, że w tym przypadku zapotrzebowanie spowodowało, że pojawił się jeszcze kolejny egzemplarz, no bo dwie poprzednie sztuki bardzo szybko się sprzedały. Udało nam się dorwać kolejną sztukę. Jestem w szoku, mam zresztą nadzieję, że będzie to tak samo następowało przy następnych, bo udaje nam się po prostu znajdować w całkiem fajnym stanie te motocykle. Nie powiem, że są tanie, bo raczej nie są. To jest motocykl raczej z tej takiej normalnej albo nawet wyższej półki. No ale jeżeli szukacie czegoś faktycznie całego w oryginalnym lakierze, żeby to było zadbane, no to jestem dla Was kolejną odpowiedzią. Myślę, że o tyle plus, że chyba właściciele banditów to już są tacy goście, którzy wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi i dbają o te swoje sprzęty. No bo tu mamy kolejny bardzo fajny egzemplarz w podobnej cenie co te pozostałe, które miewaliśmy. Bardzo, bardzo fajna sztuka. Jeżeli chodzi Ci po głowie coś takiego, no to zapraszam Cię do tej krótkiej prezentacji. Zaraz Ci powiem troszeczkę więcej informacji. No i kto wie, może odejdziesz od nas z salonu takim banditem. Jeżeli nie takim banditem, no to może jakimś innym motocyklem. No i ich akurat u nas w salonie nie brakuje. Zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy. Zobaczcie sami. Suzuki GSX 1250 to jest w ogóle model FA. Tak na dobrą sprawę. Bardzo ciekawy model, no bo zobaczcie, Bandity 1200 czy 1250 to bywało tak, że oczywiście był zwykły bandit z czachą z przodu, no i jeszcze tak naprawdę tutaj jest wersja, która oprócz tej czachy z przodu ma zintegrowany cały ten dolny pług, więc to jest taki, myślę, że najfajniejszy model tego motocykla, no bo raz, że te plastiki fajnie osłaniają silnik, on dzięki temu jest naprawdę ładnie zachowany w środku, no opory wiatru są dużo, dużo mniejsze, jadąc tym motocyklem naprawdę te czachy no pomagają, no nie będę tutaj wam mówił, bo podejrzewam, że wiecie, o czym mówię, jeżeli jedziemy tam powyżej 140 na godzinę, no to bez tej przedniej czaszy naprawdę nakedem takim zwykłym, no to walczymy o życie. Tutaj naprawdę już jest dużo, dużo lepiej. No i faktycznie ten motocykl nadaje się na takie szybkie przejazdy autostradowe, ale jednocześnie dzięki takiej swojej, no nie wiem, nie powiem kompaktowości, ale to nie jest jakiś wielki motocykl. No oczywiście, no nie jest to też jakaś mała landrynka, no ale uważam, że jest taki w miarę skompresowany, przez co no myślę, że śmiało nadawałby się nawet do jakichś takich małych przejażdżek na mieście, nawet w koło komina. Nie jest to jakaś taka wielka lokomotywa, więc myślę, że jest jeszcze to całkiem fajny taki segment. No bo zobacz, no 4 cylindry w rzędzie, tu mamy jeszcze taki w miarę kompaktową całą no, pozycję i w ogóle, no a w porównaniu to na przykład do ZZR 1400, no który też pozycję ma jako tako wygodną, czachy z przodu ma, te dolną wiewki też, no ale to już zupełnie inna pozycja, zupełnie inna lokomotywa. Może zestawienie dosyć no, takie mało, mało precyzyjne, ale naprawdę chodzi mi o takie porównanie, że nie są to jakieś wielkie sprzęty. No a jednocześnie 100 koni mocy, Z czterech cylindrów w rzędzie, bardzo taki wielki moment obrotowy, który no charakterystyczny jest w tych Banditach, który no powoduje, że z każdego biegu bez takiej czkawki, bez takiego trzęsienia jesteśmy w stanie płynnie wejść w górę. No, kto nie jeździł, myślę, że warto spróbować. Jednocześnie to też nie jest jakiś bardzo narwany sprzęt. No te 98 koni, no to jest sporo, no ale to też nie jest jakiś zabijaka. Normalnie da się tym jechać też wolno, grzecznie, dla tych, którzy nie chcą tym motocyklem jakoś świrować, ale no po prostu chcą mieć ten potencjał, chcą pod manetką mieć dostęp do szybkiej mocy, ewentualnie kogoś, jakiegoś gagatka, który nam tam mryga długimi na lewym pasie, szybciutko wyjaśnić. Co nam udało się kupić? Słuchajcie, 2010 rok motocykla, czyli już właśnie ta wersja najnowsza, jeżeli chodzi o Bandita 1250. Motocykl cały w fabrycznych owiewkach, cały lakier jest fabryka w wszystkich elementach. Czy to jest przednia czasza, tu z naklejką, czy przedni błotnik też z naklejką fabryczną, czy cały ten bok, czy tu nawet jeszcze naklejka serwisowa, cały zbiornik paliwa z logiem, tutaj tak samo naklejka, wszystko w serii, tylny zadupek, tu naklejka, wszystko fabryczne i uważam, że w całkiem niezłym stanie. Oczywiście jakaś tam stopa czasu będzie, nie da się tego uniknąć, chociaż no zobaczcie, lakier na przykład na tym zbiorniku bardzo ładny. Tutaj na samym rancie jest parę takich odprysków, tu nawet nie mam przetarcia, ale faktycznie jakieś takie delikatne odpryski na tym elemencie się znajdują, no ale nie jest to tragiczne. Tutaj na deklu jest bardzo ładnie, cały tylny zadupek z rączką, wszystko pięknie, nie ma nawet jakiegoś tam, nie wiem, skaz, fajnie to wygląda. Na zbiorniku też ładnie po tej stronie. Cały ten element po boku też myślę, że spoko, to jakieś delikatne zadrapanie, ale no myślę, że to już trzeba traktować jako taki detal. Na czaszy ładnie, lusterka spoko, czasza ładna, kierownica prosta, motocykl oczywiście cały prosty, bezpieczny, można puścić kierownicę, jadąc i 100 i 200 na godzinę będzie to jechało tak jak powinno. No w sumie co, z dodatków też nie ma tego wiele, my mamy chyba dołożonym tylko tutaj gniazdo ładowarki i tak naprawdę po tej stronie, nie wiem, wydaje mi się, że w serii nie było to chromowane, w sensie takie metaliczne, więc coś chyba to sobie ten element prawdopodobnie wymienił. No i układ wydechowy, mamy tutaj akcesoryjną końcówkę wydechową, która na pewno się przyczyniła do dużo fajniejszej pracy tego motocykla. Oczywiście z debeklerem w zestawie teraz jest ta wkładka, można sobie w każdej chwili wyciągnąć i ten motocykl nabierze takiego fajnego, bardziej charakternego dźwięku. Od nas standardowo dostaniecie książkę serwisową, w którą będzie wpisany serwis olejowy. Wymieniliśmy olej na Motula standardowo, znaczy zalanego Motulkiem. Reszta podzespołów moim zdaniem spoko. No nie ma tutaj jakiejś giga rewelacji, na przykład opony mamy z 2018 roku, ale naprawdę bieżnikowo ładne. Zobaczcie, i z przodu, i z tyłu, naprawdę bardzo fajne opony, nie są sparciałe, nie są popękane. Myślę, że no tak naprawdę już do waszej opinii to zostawiam, tu bardziej są brudne niż zjechane, więc uważam, że dałoby się na nich jeszcze dojeździć, no i ewentualnie jak się zużyją, to dopiero wtedy je wymienić. Tarcze z klockami spoko, zawieszenie suche, akumulator fajny, motocykl ładnie pracuje, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotu, więc tutaj absolutnie bez zastrzeżeń.
No a te opony, no może to też jest jakiś tam powód takiego normalnego przebiegu. 59 tysięcy jak na motocykl, który ma 15 lat jeszcze z tego segmentu, uważam, że to jest raczej z tych niskich nawet przebiegów niż z tych wysokich. No dla tych, którzy gdzieś tam w to nie wierzą, no opony z 18 roku w fajnym stanie też fajnie to potwierdzają, że no motocykl nie wiadomo ile tych kilometrów nie natrzaskał przez ostatnie jakieś tam, nie wiem, 7 czy 8 lat. Fajnie wygląda, ładnie pracuje. Myślę, że drugie tyle, nawet nie wiem, czy bym nie zaryzykował powiedzieć, że 3 razy tyle na tym silniku powinien ten motocykl zrobić. Jednak te Bandity 1250 słyną z takiej fajnej żywotności, więc myślę, że na pewno jest to możliwe. No i hydrauliczne sprzęgło w serii, też myślę, że fajny bajer. Wciskamy sobie pyk. Odpalimy 59, niecałe 200 przebiegu, ale fajna praca, to wyrównana, jak to dla czwórek przystało. No i ten moment, w którym wchodzimy w te wyższe obroty, jest taki bardzo sympatyczny w tymże motocyklu. Słuchajcie, ja Was zapraszam od siebie w tym miejscu, do nas do Żardowa. Jaśminowa 20, MotoRW, będziecie mogli sobie usiąść na ten sprzęt, przymierzyć się do niego, a nawet nim się przejechać. Nie bronimy, jak tylko pogoda pozwoli, no to oczywiście możecie wpaść, zabrać go na jazdę próbną. Jak Wam się motocykl spodoba, oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować. Wtedy możecie sobie nawet motocykl zabrać samemu, jeżeli przyjedziecie własnym transportem, pomożemy Wam to zapakować. Mamy najazdy, weźcie tylko pasy transportowe i na pewno sobie z tym poradzimy. No jeżeli nie macie takiej możliwości zapakowania go samemu, czy tam w ogóle przyjechania do nas samemu, no to pamiętajcie, że my też możemy zaproponować Wam swój transport, zarówno przed oględzinami, jak i po oględzinach. Zadzwońcie, zapytajcie, jaki byłby koszt transportu do Waszej miejscowości. Warto to sobie też przemyśleć. Jest to szansa zakupu motocykla na raty. Jeżeli chcecie rozbić jakąś kwotę, możecie całość rozbić, możecie jakąś część kwoty rozbić na raty, też jest taka możliwość. Tak samo zadzwońcie, tam napiszcie SMS-a, przekierujemy Was dalej i postaramy Wam się z takim finansowaniem pomóc. No ale pamiętajcie, że wizyta u nas na pewno będzie owocna o tyle, że jest to szansa porównać ten motocykl z innymi. U nas w stałej ofercie zawsze około 100 motocykli, więc jest w czym, że tak powiem, tutaj przebierać. Mamy też nowsze bandity, starsze bandity, więc faktycznie jest tutaj jakieś fajne porównanie. No i co? No ja Was serdecznie zapraszam. Dla tych, którzy szukają motocykla, ale już wiedzą, że to nie jest ten egzemplarz, że oni jeszcze szukają czegoś innego, no to zasubskrybujcie nas na YouTubie, ale też dajcie lajka na Facebooku czy Instagramie, tam też na bieżąco wrzucamy zawsze relacje z tego, co do oferty właśnie trafia i z tego, co z oferty znika, więc no, zapraszam serdecznie. No i ja tymczasem już odmeldowuję. Widzimy się na kolejnej prezentacji. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko. Hej!